Witam wszystkich, stoję na firmie takiej koło Ostrowa Wielkopolskiego. No już parę godzin tu stoję, kurczę, i czekam na rozładunek. No niestety nikt się nie kwapi. Podobno są zarobieni wszyscy. Przywiozłem coś takiego, jak tam leży, to są, można powiedzieć, e, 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 drut walcowany w kręgach. Ze Śląska przywiezłem na Wielkopolskę. Czy ja wiem, czy to Wielkopolska. W każdym razie no do, do Ostrowa. No i korzystając z okazji, że mam chwilkę czasu, tak trochę sobie odświeżyłem samochód, którym jeżdżę pod względem, kurczę, takim, można powiedzieć, a no tak udoskonaliłem sobie go, kurczę, poprawiłem co nieco, co wymagało poprawy jakości pracy i w ogóle. Tam sobie zamontowałem telewizor, akurat teraz jest wyłączony, bo no bo nie, nie mam ochoty, bo jestem zły i patrzeć, krzyżówki to w wolnym czasie się rozwiązuje, no jakieś tam oferty. No i tutaj założyłem sobie, bo tak się jeździ dużo po kraju, ta nawigacja tradycyjna nie zawsze się tam, y, można powiedzieć, spisuje na polskich drogach. No ciężko, ciężko, na zachodzie gdzieś to bardziej y, hulało, rysztosowało, dawało radę. Więc dla wspomagania założyłem sobie taki właśnie, kurczę, taką nawigację niezawodną. Tu mamy cały świat, ale my korzystamy, bynajmniej ja, tylko można powiedzieć <laughs> z Europy. Z Europy na... Nie, Stany Zjednoczone nie interesują nas, tu jest Afryka. No, Europa. Także tutaj choćby mi nawet zasięg y, gdzieś zginął czy coś, po prostu można powiedzieć, no Krzysztof Kolumb się tym, kurczę, y, że tak powiem, kierował, kurczę, po morzach, oceanach, także ja tym bardziej daję radę na tym właśnie, na tej nawigacji analogowej, kurczę, niezawodnej, jedynej swojej rodzaju. No, czytniki na drogi, no to wiadomo, każdy kto jeździ, to zna ten temat. No, akurat ten samochód nie jest wyposażony tutaj w termometr wewnętrzny pojazdu, więc sobie założyłem taki analogowy. Akurat pokazuje nam stopni teraz ile? No, dwadzieścia cztery stopnie, elegancko. No nie wiem, czy dokładnie liczy, czy nie, ale jest jakiś tam, kurczę, powiedzmy odnośnik. No i każdy kierowca, wiadomo, zapisuje swoje, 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 że tak powiem, notatki, kurczę, no z wyjazdów, wszystko. No akurat też postanowiłem założyć taki terminarz. Akurat widzimy dwudziesty rok. No akurat mamy dzisiaj osiemnasty luty, zerwałem już <laughs> dzisiaj rano, także mamy jeszcze taki terminarzyk, kurczę, po prostu, no, no przydaje się, jest to, jest to wygodne.
Yy, no poza tym oczywiście no jest jeszcze yy, tradycyjny, książkowy, no też o, nawet na ten rok, także wszystko gra. No, tu jest taka marchewka, dostałem ją od mojej córy kiedyś tam dawno, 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 jak sobie wzięła z Biedrony, kurde, świeżaka czy jakiegoś tam innego słodziaka. I dostałem tą marchewkę, ta marchewka zjeździła dużo, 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 dużo Europy ze mną, jeździ cały czas. No i tak sobie, kurczę, patrzy na drogę, na to, na tamto. No, kwiatuszki dla ozdoby, zapaszek. No, aby nie patrzeć, to można i postawić świeczuszka. No i nastroik się robi do tego, kurde, jakieś coś, kurczę, do picia. No. Akurat stoję, czekam, no to więc powyciągane mam wszystkie akcesoria, bo robiłem kawę. To tamto. No i tyle w temacie. Muzyczka leci. A stoję, tu przede mną jeszcze stoi auto od rana, od szóstej rano. Czeka do rozładunku. No tu akurat się nikt nie kwapi, żeby, żeby rozładować, wypuścić te samochody. I jedziemy dalej, kurde. No niestety, nie wszędzie jest tak kolorowo, że przysłowiowo jedź, bo na ciebie czekają, kurczę, no tak czekają jak, jak kurczę, no nie wiem jak to określić. W każdym razie no stoję, czeka się. Czapeczka, kurde, wisi. No, ręczniczki do polerowania, czyszczenia pojazdu. Ogólnie samochód jest przyjemny. Niby, że to Iveco, bo Iveco nie zawiodło, nie psuje się. Zresztą nie to jest ważne, czym się jeździ, tylko efekty końcowe. <clears throat> Czyli wypłata, że tak powiem. No to by było tyle w temacie, kurczę. Jeszcze się odezwę. Powodzonka dla wszystkich driverów. Na razie. Bajo.